Na tor Cremona. Jesteśmy teraz w Szwajcarii. Pokażę Wam, jakie tutaj mamy widoki. O, może, nie wiem, będziecie to widzieli? Dobra, jest w sumie spoko. Może to trochę przeszkadza. A, jest gitara. Dobra, znalazłem jakiś tam konsensus. Zobaczę tylko, czy dobrze jesteśmy. No, jedziemy na tor Cremona. Jest to tor World Superbike, także tam jeździ Toprak, Bulega i cała ta śmietanka. No MotoGP tam jeszcze nie jeździ, nie wiem, czy jest szansa, żeby jeździło, ale tor jest naprawdę super, jest to nowy obiekt dość w miarę. Jest tam też tor gokardowy, na pewno Wam pokażę, jak to tam wygląda. No jeśli chodzi o gokardy i w ogóle o wyścigi, no to no Włosi to jest taka kolebka, Mekka. <laughs> Tam każdy, kto chce być dobry, no to musi jeździć tam, się ścigać. Znaczy, no musi. No nie musi, no ale już ten top of the top to wiadomo, Włochy, Hiszpania i tak dalej. O dobra, czekajcie, widzę jakieś samochody. Ciekawe, czy to może będą motocykliści. Już tam po drodze Chrisa. Chris już jedzie, spotkał tam trochę ludzi. No nie widać na razie motocykli, także możliwe, że to nie oni. Ale macie okazję zobaczyć, jak wyglądają tunele w Szwajcarii. No teraz jestem w centralnej Szwajcarii i lecę sobie na Włochy. A zaraz będziemy wjeżdżać do kantonu Uri. No może zaraz nie tak, ale to już jest taka Szwajcaria, Szwajcaria z krwi i kości. No w sumie tutaj, gdzie ja mieszkam, Lucern, kanton, no to też taka Szwajcaria z krwi i kości, bo to jedne z pierwszych kantonów, które założyły federację, to właśnie Zurich, Uri, Schwyz. Potem reszta się dołączyła. No pogoda wam powiem, że jak zwykle pada deszcz, <laughs> ale już jest lepiej. No tam zapowiadają nam trochę więcej tego słońca, ale niestety deszcz też zapowiadają. Ciekawe, czy tam jakieś komentarze, bo możecie pisać jakieś komentarze, czy nie bardzo? Nie wiem jeszcze, jak to działa, uczę się, ale mam nadzieję, że dobrze mi to idzie. Kurde, włączyłem ogrzewanie, u mnie grzało, u mnie było zimno, także pozabierałem kurtki i wszystko. A tu się patrzę, teraz mi grzeje znowu. O, zobaczcie, jakie piękne góry. Dobra, jedziemy dalej. Tutaj mam <laughs> o tyle fajnie, że jak wyjeżdżam z domu, to mam cały czas do autostrady prosto, także i bez nawigacji pojadę, ale czasem tam kukam sobie na nawigację i włączam też, żeby udostępnić lokalizację tam Chrisowi. Pojedziemy razem.
Ale macie okazję zobaczyć, jak wyglądają szwajcarskie pejzaże. Teraz jedziemy na prawy pas. Szkoda, że są chmurki, bo tam też są piękne góry, no ale jeszcze będziemy mieli okazję pozwiedzać tych gór. Jadę na słuchawkach, mam nadzieję, że dobrze mnie tam słyszycie. O, Montana, jakiś zakład nazywa się Montana. Ciekawe, czy to nie Tony Montana założył tu jakąś przeładownię. Mamy 6 osób, witam was wszystkich na live'ie. Chyba mój pierwszy, nie, drugi live, przepraszam. Pierwszego live'a kiedyś zrobiłem z Jagodą i z Marcelem, jak byliśmy na targach motocyklowych, a tego robię drugiego. Uczę się, uczę. Właśnie tyle, co oglądałem Marcin Easy Rider, polecam wam w ogóle ten kanał. To taki mój stary, dobry znajomy. No i patrzę się, on nakręci live'a, jak jeździ Harley'em. Mówię, o kurde, ale fajnie. A potem sobie myślę, zaraz, przecież ja też jadę się ścigać. <laughs> Tyle, że jadę Renault Trafikiem. Potężna maszyna. No, ale powiem wam, że na pace, w sumie jakby tak policzyć, to Renault Trafic ma jakieś 80 koni chyba. Na pace mam jeszcze 230 koni w mojej Kawasaki i zapakowałem dzieciom motorki. One mają chyba po półtora konia. Także mamy prawie 300 koni, jakby nie patrzeć. No, szkoda trochę tej pogody. Szkoda trochę tej pogody. Ale ja to mam zawsze w życiu szczęście. Także jak dojedziemy na miejsce, to pewnie będzie słońce. No ja tak zawsze sprawdzałem tą pogodę, jak to wygląda. No ale pogoda, prognozy są takie, że ma padać, dzisiaj ma padać, w piątek ma być słonecznie i sobota mogą być opady i w niedzielę mogą być opady od połowy dnia. No ja zrobiłem tak, że nawet nie brałem deszczówek, bo wiadomo, jak się weźmie deszczówki, no to będzie was korciło, żeby jeździć, a to dzisiaj mamy, znaczy na ten weekend mamy tylko trening. Mi zależy na tym torze, żeby dużo na nim trenować, bo tam mam najwięcej rund, które się zaliczają do całego pucharu. No i wiecie, i tak naprawdę im będę szybszy na tym torze, tym mam większe szanse na jakieś dobre miejsce potem tej klasyfikacji generalnej. No póki co jestem trzeci, w ogóle cieszę się.
Bo to też dużo pomogło mi szczęście, no i co? Nie tylko szczęście, no trzeba było tam pojechać i się ścigać, nie? Także, o, zobaczcie, jakie piękne jeziorko. Kurde. No szkoda, że nie ma tej pogody, szkoda, że nie ma, ale wyciągnę telefon i wam pokażę, jak to wygląda z boku. Zobaczcie. No, to jest właśnie plus też, powiem wam, takich wyścigów, że zawsze jak gdzieś jadę, no to te widoki, które gdzieś tam spotykam, kraje, które odwiedzam, ludzi, których poznaję, jakieś kultury nowe, czy zachowania, czy dania, bo ja w ogóle, to jest moja i wada, i zaleta, że uwielbiam jeść. <laughs> Wada taka, że nie umiem się opanować, jak już mi coś smakuje, to walę do końca. No ale zaleta taka, że nigdy nie wybrzydzam i gdzie bym nie pojechał i nawet jak mi dadzą jakieś robaki, no to może nie zjem wszystkich, ale na pewno spróbuję. <laughs> No i właśnie między innymi dzięki tym wyścigom też poznałem wiele różnych kuchni. Na Węgrzech, powiem wam, że na Węgrzech tam jest taka restauracja na torze. O, ale pyszne jedzonko. No ale wiadomo, Węgry to też taka trochę podobna jak nasza polska kuchnia. Może nie to samo, ale na pewno podobne. No, a wracając właśnie do tej Cremony, no to jadę tam trenować, bo jest tam na więcej rund z tego naszego pucharu, z championshipu. I im szybciej będę tam jeździł, tym większe szanse mam później na wygraną. A jak nie na wygraną, to chociaż na jakieś dobre miejsce. No i plus też jest taki, że jest to dość w miarę blisko. Ja mam tam do tej Cremony jakieś 500 kilometrów, nawet nie, 450. Właśnie skasowałem licznik dokładnie, żeby sprawdzić to, jak to wygląda. Także jak dojadę na koniec na tor, to będę wiedział dokładnie co do setnej kilometra, ile, e, ile mam do toru. No cóż, jedziemy dalej. Pogoda znowu nas nie rozpieszcza. Chyba nie dodałem tytułu do tego live'a, bo tak jak wam mówiłem, mało się na tym znam, ale jakoś to ogarnę jeszcze. Jak nie teraz, to ogarnę później. No niedługo będę musiał się zatrzymać. No, zobaczcie, jaki piękny widok tam na jeziorko. Będziemy jechać też niedaleko Como, Lake Como, jak ktoś kojarzy takie miejsce, jeziorko Como we Włoszech, tam też jest pięknie. To gdzieś tam czasem lubię sobie pojechać. Niestety mniej, niż bym chciał, no bo wszystkie moje wyjazdy to jest głównie wyjazdy na tor.
I wiadomo, czasu nie jest, ten czas mój nie jest nieograniczony i muszę jakoś to godzić. O, zaraz będę wjeżdżał do tunelu, to jest w ogóle coś ciekawe. Cała Szwajcaria jest pocięta takimi tunelami. Także zobaczcie, fajnie, że tam widzę też w Polsce już budują te tunele. Ja pamiętam pierwszy raz, jak zobaczyłem tunel, to jak jechaliśmy do Niemiec jeszcze dawno, dawno, tam jak byłem w takim klubie motocyklowym, no i często jeździliśmy do Niemiec. <laughs> No i tam to było moje pierwsze w ogóle spotkanie z takim długim tunelem. I to było takie wow, no dzisiaj będziemy jechać w tunelu Gotthard, to jest drugi najdłuższy tunel na świecie. No to ten tunel Gotthard ma 17 kilometrów, także wyobraźcie sobie, że jedziecie 17 kilometrów pod ziemią. W sumie to nawet nie pod ziemią, tylko pod skałami. No, wjeżdżamy do tunelku, zobaczcie, jak pięknie. Tam po drugiej stronie akurat jechał Chris, po drugiej stronie jeziora. Bo tam też jedzie mój kumpel, razem będziemy mieli stoisko. No i po drugiej stronie jest o tyle fajnie, że ten tunel nie jest tak całkiem pod ziemią, ale jest zadaszony i widać jeziorko. Także z tamtej strony widok jest jeszcze piękniejszy. No zobaczcie, jak to wygląda. Pokażę wam też różnicę, jaka jest między tunelami szwajcarskimi a włoskimi. <laughs> No, także różnica jest ogromna. Na początku to było dziwne takie dla mnie trochę jeździć w tych tunelach, no ale teraz to już się do tego przyzwyczaiłem. Kiedyś nawet liczyliśmy z takim kolegą, z Tomkiem, o Tomku wspominałem ostatnio. Kiedyś jak jechaliśmy, gdzie my to jechaliśmy? Jechaliśmy chyba właśnie do Mediolanu zwiedzać sobie, tam wtedy pamiętam przyjechała jego rodzina, także pozdrawiam rodzinkę Tomaszka. Pojechaliśmy zwiedzać i Tomek wpadł na taki pomysł, żeby zmierzyć, ile tych metrów pokonujemy w tych samych tych tunelach. Tutaj przed każdym tunelem jest taka tabliczka, jak ten tunel jest długi. No i powiem wam, że właśnie od tej strony, już od granicy szwajcarskiej do nas do domu, robiliśmy 50 kilometrów pod ziemią, także 50 kilometrów samych tuneli, <laughs> łącznie z Gotthardem. No, Gotthard najdłuższy, bo ma 17, no ale reszta tam jest, wiecie, kilometr, 2, 3, 5 i to tak wygląda. No, ten tunel Gotthard to jest właśnie przez tą przełęcz Gottharda, pod tą przełęczą puszczony. No tam w ogóle spada taki śnieg, że już od maja, znaczy w sumie do maja to jest zamknięte, ponieważ opady są takie wielkie, że nie da rady tam przejechać. No tym tunelem już trochę jedziemy, nie wiem, ile to już trwa, no ale trochę już tam nagrywam.
A tunel dalej, dalej jest. Dobra, zmienimy pas. Tutaj w Szwajcarii w ogóle trzeba uważać bardzo na przepisy. Tutaj można dostać wyrok. Ja już mam parę takich wyroków, <laughs> niestety. Za przekroczenie prędkości. No. I to ja nie mówię o jakichś dużych prędkościach. Także jakbyście kiedyś jechali tutaj motocyklem i próbowali walić na gumę w tunelu, to nie róbcie tego, bo już moich kilku znajomych straciło prawo jazdy i nawet jeden stracił motocykl, bo jechał dużo, dużo za szybko w takim tunelu i walnął sobie na koło. On miał coś koło dwóch paczek, dostał chyba 15 tysięcy franków kary. Zabrali mu jeszcze motocykl, no i prawo jazdy dożywotnie w Szwajcarii. Także to jest bardzo niebezpieczne tutaj i dlatego ja wolę jechać na taki tor. Tam po prostu się wyszaleję i mam z głowy. No, po ulicy to tam jeżdżę, biorę od Agi te jej Suzuki. Jak tam jadę czasami do pracy albo gdzieś tam w koło komina czy coś, no to śmigam, bo ja też mam takie coś, że jak głupieję na tej drodze, nawet jak wezmę te Agi Gladiusa, to i tak go tam cisnę do końca. No na szczęście nie jedzie szybko, tam chyba 209 nim jechałem i już więcej się nie rozpędzić, no ale wiecie, jak to jest. No. Włącza się gorączka i tyle. Jedziemy, jedziemy. W ogóle fajnie, bo w tych tunelach niektórych też są skrzyżowania. No ale to pokażę wam. Chyba jak będziemy wracać. Jak będziemy wracać, to będziemy jechać przez skrzyżowanie na tunelu. No. No ale zakręty to normalne, bo to są zakręty. No i ten tunel jest dość stary, także on nie wygląda jeszcze jakoś super. Tutaj mamy 100 km na godzinę, ile ja jadę? Dobra, stówka, no to jesteśmy okej. Zawsze jak wyprzedzam kogoś, to się boję. Ale widać, tam chłop dostał parę mandatów w Szwajcarii, to jedzie zawsze poniżej tego progu. No dobra, zwolnimy trochę, bo już przekroczyłem tą stówkę. No, opowiem wam jeszcze trochę o tym championshipie, dlaczego się tutaj ścigam. No z tym championshipem było tak, że jak przyjechałem tutaj do Szwajcarii, gdzieś tam, no już po jakimś czasie, jak zacząłem jeździć na tor, to pamiętam mój pierwszy raz to było takie, o wow, kurde, jak to w ogóle możliwe, nie? Że tam ludzie mnie zaczęli wyprzedzać i tak dalej, inni, że tak można szybko jeździć, że takie pochylenia można osiągać i tam za chwilę chłopaki pokazali mi właśnie jak siedzieć na tym motocyklu, co robić, żeby jechać szybciej, gdzie hamować, gdzie się patrzeć. No i nagle się okazało, że to moje ostatnie rundy, o ile byłem tam chyba drugi od końca, no to już w tych ostatnich rundach zacząłem wyprzedzać ludzi i wypadłem w ogóle z toru, nie? <laughs> Ale to była po prostu moja wina, bo już tak się rozpędziłem przed zakrętem i spanikowałem. Znaczy rozpędziłem, no. No teraz to bym pewnie zasnął przy tej prędkości, no ale wtedy to było dla mnie za szybko. No i wypadłem z tego toru, no i na szczęście wleciałem w te kamyczki, także tam mi się nic nie stało. Noga tylko mi się zaczepiła między tłumikiem i motocyklem i jakby nie to, to nawet by mnie nic nie bolało, tylko mnie tam ta noga potem trochę bolała, bo mi wygięło tą nogę. No i trochę tam kuśtykałem przez jakiś czas. No ale pamiętam wtedy to było takie wow. Później tam pojechałem na taki drugi tor, to miałem takie trochę lęki, pamiętam, bo to było zaraz jakoś w jakimś tam krótkim odstępie czasu. No i potem jak już wróciłem z tamtego toru, tam w ogóle miałem też trening z trenerem, z gościem, który w ogóle się ścigał w Yamaha Cup i tak dalej, także to nie był jakiś tam typ z pierwszej łapanki. No, miałem z nim ten trening. No i tam powiem wam, że już moje umiejętności trochę podskoczyły, bo o ile to na torze tak to jeżdżę te początki, to ten progres jest taki dość szybki. No. Wiecie, jeździcie na początku jak pizdy, za przeproszeniem, no a później z okrążenia na okrążenie coraz szybciej. No i te postępy to są w granicach tam 10, 15, nawet do 20. Raz to poprawiłem czas o 30 sekund <laughs> w ciągu tam jednego weekendu, także to są duże czasy. No teraz jeżdżę, jeżdżę i tam jak poprawię czas o 2-3 sekundy, no to to już jest dla mnie sukces, nie? A i tak to jest dużo, a i tak jest jeszcze dużo przede mną do roboty, także tak to wygląda. No ale wróciłem potem, pamiętam, z tego toru Dijon, to też taki były tor Formuły 1, także dość szybki tor. Tam jest chyba bardzo długa prosta, chyba najdłuższa z prostych, na który byłem, to tam wiecie, do 290 zamykałem licznik w tym moim Gixxerze. Pokazywało 299, nie? No i pamiętam, wróciłem z tego toru właśnie na ADR z powrotem, no to mówię, o kurde, <laughs> wszystkie te chłopaki, których gdzieś tam poznałem i przyjechali ze mną z powrotem, no to już zostawali w tyle i to bardzo, bardzo daleko w tyle. Oni mówią, o Paweł, ale postęp i tak dalej, nie? No i tam wszyscy mi gratulowali, ja oczywiście już obrosłem piórką, mówię, o, już się woziłem jak Conor McGregor, wiecie, Rambo po padoku. No i z Radkiem tak samo, bo to zawsze z Radkiem przeważnie jeździliśmy.
No, także już te nasze postępy były takie wow w porównaniu do tego naszego pierwszego razu. No i pojechaliśmy potem na Cremonę, właśnie do Pelich pierwszy raz. No i my już tam, wiecie, szpanujemy. Wyjechaliśmy na tą Cremonę i się co? Okazało się, że my jesteśmy ostatni. <laughs> Znaczy no nie ostatni, no ale tam nie wiem, ja byłem chyba 15 od końca, a Radek 14 czy 11, także na 200 osób, nie? Także okazało się, że my jesteśmy słabi dalej, nie? <laughs> Niby gdzieś tam nam szło dobrze na tych naszych innych torach, no ale tu się okazało, że jak pojechaliśmy do gości, którzy naprawdę zasuwają, no ja wtedy zobaczyłem, mówię, o nie, ja muszę jeździć z nimi, żeby się nauczyć tak jak oni jeżdżą. No i tak jeździłem, jeździłem, gdzieś te postępy szły tak w miarę. No i kiedyś tam przyjechałem na koniec roku i już w ogóle zacząłem być na pozycji 17, tam w tej mojej grupie, także już nie byłem 10 od końca, tylko czy tam 15, tylko już tam byłem w tej pierwszej dwudziestce, <laughs> także już było super. No i zobaczyłem, jak tam taka koleżanka Oliwia, taka dziewczyna, z którą byłem pierwszy raz właśnie na torze i ona w ogóle też jeździła profesjonalnie, się ścigała Yamaha R3 Cup. Także to nie była jakaś tam dziewczyna, wiecie, taka z pierwszej łapanki, tylko naprawdę laska cisnęła. Ja mówię, o kurde, kiedy ja tak będę jeździł jak ona? No i ona właśnie tam u Pedik wygrała raz w tej naszej grupie, pierwszy puchar i ja mówię, o nie, ja też tak będę. <laughs> I dokładnie rok później też wygrałem, też byłem na pierwszym miejscu i też w tej grupie, gdzie jeździła Oliwia, no ale to jeszcze nie ma czym się chwalić, no bo ja jeździłem litrem, a ona miała na 600 czas prawie taki jak ja. Ona nawet jeszcze była szybsza ode mnie i o jakieś 0,2, no ale to nie jest tam mierzalne, no bo ona jeździ 600, a ja litrem wtedy z XR-em. No ona wtedy jeździła 600 R6, ale taką profesjonalnie już przygotowaną do torowania, no a ja tą Gixxerkiem serią. No i tak się zawziąłem na ten nasz Pedi Race Cup, zapisałem się później do tego Championshipu, no i tak jeżdżę z nimi. Mój cel to jest po prostu dojść do tej czerwonej grupy, no i tam wygrać i konkurować z najlepszymi. Ja wiem, że to jest możliwe i nawet nie wiem, ale jestem tego pewien i to jest tylko kwestia czasu, także tylko chwila i wiem, że muszę tylko trenować, kręcić kilometry, no i jeździć właśnie, ścigać się z najszybszymi, bo jak to mówią, jak chcesz być lwem, to musisz trenować z lwami.
No i tak jeżdżę na tą Cremonę i najczęściej z tymi szybkimi grupami. No powiem wam, że teraz jadę, to jeszcze nie jestem w tej najszybszej grupie, w tej czerwonej, ale jadę też tam za 2 tygodnie, no i ten mój czas <laughs> u tego innego dostawcy już się kwalifikuje na czerwoną, także zobaczcie, tu jestem tam gdzieś w środku stawki, a tam jestem w tej stawce, gdzie jeżdżą najszybsi, nie? Także to o czymś tam też świadczy, nie? No więc tak to wygląda. O, widzę, mam jakiś zjazd, to będę musiał, a nie, to chyba nie jest zjazd na parking, a nie, to jest zjazd na parking. Będę musiał się rozłączyć, ale później obiecuję, że znowu wam nagram live'a, jeszcze jak będziemy we Włoszech. Dobra, dzięki, że byliście ze mną. Następnego live'a postaram się jakoś lepiej nagrać, ale już nie jestem dziewicą, także każdy kolejny live będzie już tylko lepszy.